Tym razem Trzy wieki mody. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Ta jest książką z wystawy w Museum Arts and Decoratifs we Francji i przywiozła mi ją z tej Francji Elwira. Dobrze, tu jest ważne zaczęcie od początku. Więc sobie lecimy XVIII-wiecznymi strojami. Proszę bardzo. Damskie, męskie i tkaninki. Jak widać, wydanie jest duże, albumowe, z twardą z okładką. Przyzwoity, sztywny papierek, na którym się mieści w cholerę ilustracji. Bo taki ma formacik fajny. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Sami widzicie, ten przekrój. Weszliśmy w drugi wiek, który tutaj sobie cyka, który jest tutaj pokazywany. No i potem jest przejście oczywiście do wieku trzeciego, współczesnego nam. Znaczy się prawie, bo my żyjemy w XXI, a to jest pokazany XX, ale nie bądźmy tacy szczegółowi. Proszę bardzo. Jak już Wam wspominałam, publikacje muzealne to jest to coś, co należy kupować, bo szybko się kończą, a są fajne.